Siemanko, z tej strony Kubasicki, z kolejnym odcineczku na kanale. Dzisiaj gramy sobie właśnie yy, odcineczek z Jailbreaka i jesteśmy dzisiaj z jakimś tam gościem. Przedstaw się.
Piperem. Panko.
No właśnie, więc siemanko yy, i tutaj dzisiaj będziemy robić tę misję. Yy, Cargo Shipa mamy. Yy, zwykłego traina musimy, yy, czyli pociąg, statek. E, zjeść do tam musimy, a widzisz, nauczyłem się już po ostatnim live'ie.
Czekaj, zaraz wrócę.
Jezus. I raz muszę się zaaresztować, także. Tu sobie zyskamy jakieś dwuosobowe autko szybkie. Myślę, że Roadster będzie idealny. I wy, widzowie, zostawcie łapkę w górę, e, suba z dzwonem. Oczywiście tu zamykamy, bo Dawid nam e, zajebie. I teraz tak. Oczywiście, widzowie, zostawcie suba z dzwonem.
Kultu.
Czerwony przycisk tam na dole. E, on jest czerwony, ale kliknijcie go, aby stał się szary. Wtedy mi to bardzo na to nic nie kosztuje. I wtedy po prostu dołączycie do mojego grona. A nie ma, widzisz. E, I tak.
Jak widzicie, widzowie, sobie zmieniłem troszkę skina, bo ogólnie tamten był taki trochę chujowy, z przeproszeniem.
No. Kuźwa, na tym kanale się przeklina. To co ty mówisz za przeproszeniem?
Dobrze, talibie.
No właśnie. Czekaj, Tali. Kuźwa, nie mogę zamknąć. Dobra, i tak mi dasz, nie? No.
I subskrybujcie naszego...
Wpadajcie na stronę. Kurwa! Wpadajcie na moją st stronę i...
I... Czekaj.
Jezus, czego?
Dobra. Um, też subskrybujcie naszego sponsora, czyli Hot Dog Guya.
Ku... Kurwa, oddawaj to! Ja, ja, ja na tym kanale mam to.
No strzelaj.
Ja pierdolę, dobra.
Please, please, please.
Bie bierzemy helika.
Nie nagrywam, kieruję.
Helika bierzemy, ty chuju. Dobra. E, zostawcie... Nie, to już mówiłem.
No chodź.
E, łapkę w górę, widzowie, zostawcie. Mm, to chyba też już mówiłem, ale mniejsza. No chodź tu. Gdzie ty jesteś?
No tu, tu.
No kurwa, tu, czyli gdzie?
No.
E, I tak, wpadajcie na moją stronę internetową, na której jest właśnie przerwa, ale właśnie mój montażysta te, mój montażysta właśnie teraz e, tą stronę e, właśnie robi.
No, no się stało.
I co?
Na razie my się nic...
Ma prywatnego montażystę. Jak mu dupy nie...
E, I wpadać... No kurwa, zamknij się, ja tu reklamuję wszystko!
No przecież zareklamowałeś Cepiku.
Nie, dobra, widzowie, e, wpadajcie na mojego Discorda dla widzów. E, wszystko będzie w opisie, jak i strona internetowa. Widzowie, Kubasińska to jest mój Discord. E, kanał Jaipera będziecie mieli też w opisie, jak i też jego Discord i tam wszystko, co on tam ma. E, takie, takie, tam jakieś takie gówna i takie, wiecie, dobra, nieważne.
Raczej, raczej już mają.
Ale takie po prostu wszystkie rzeczy będziecie mieli. Zobaczymy, jak mi się będzie chciało, to dodam. E,
E, ogólnie, ogólnie to e, nie oszukujmy się, pewnie mamy tych samych widzów, albo praktycznie tych samych, nie oszukujmy się, ale no.
nie każdy. Ale kuźwa, dobra tam. Przypomnijmy, że kuźwa jakby...
Ja już czekam.
No dobra. Ale ja prowadzę.
Nie, bo zablokowałem.
Ty chuju. To se sam jadę, spierdalaj.
Nie, chodź, chodź, no.
Jadę se sam, spierdalaj.
Dobra. Sam tego chcesz.
Kurwa, i ja to wszystko musiałem włączyć. Jak debil, no spierdalaj, kurwa.
No, ogólnie wam powiem,
Własny kus, własny kuzyn chciał zabić, a teraz to chuj widzę w sumie.
że
Że gówno.
wtoczyliśmy piłkę, wtoczyliśmy piłkę ostatnią do bramki.
No. I mogę wam widzowie tu pokazać i się flexować. Patrzcie, kuźwa, jaką mam kość z fiuta. <laughs> Nie no. E, ale nie wiem w sumie co to jest. Jakieś tam kość. Z pterodaktyla chyba. Ty gnojcu, spierdalaj! Ty gnojcu. Czekaj, to ja robimy taką akcję na ciebie, kurwa.
Czekam na...
Taką akcję tutaj ja zrobię.
Dawaj do Joyki.
No kurwa, czekaj! Chodź tu, no kurwa! Gdzie, gdzie jest spierdalaj?
No nie, myślałem, że sam chciałeś. Chodź.
Kuźwa, a ja, a ja cię chciałem zestrzelić, chodź tu. Allah Akbar!
Siadaj.
Ale czekaj, jak się... O, dobra. Napastnik. Jezu, serio?
Proszę, masz copyrighta? Masz copyrighta.
Jezu, za co? W sumie mogłem ten odcinek sam nagrać, ale dobra. I J D. <laughs> Jest dobrze.
A, a ty masz radio wyłączone, nie?
Kogoś... Co?
A ty masz radio wyłączone, nie?
Nie, ale teraz ee, wyłączę.
Nie, to chyba jest bez kopitara, tak, nie wiem.
Wypieprzaj, kuźwa. <gasps> Czekaj, cargo plane! Tak?
No ja...
Nie, kurwa to był... <laughs> Ja to był plane, a ja mam shipa, ja pierdolę.
Ja będę miał więcej.
Ty będziesz miał gówno. <laughs> Czekaj, bo muszę tutaj Discorda wyciszyć, bo jakieś chuje mi to piszą. Bezwartościowe, kurwa. <laughs> Dobra. W ogóle tu widzowie macie mojego Discorda, jak chcecie, to mnie możecie dodać i ja was może tam dodam. Zobaczę, jak mi się będzie chciało. Nie? No.
Ale to jest chujowe w tej joyce, bo tak nie da się zniszczyć.
Ty jesteś chujowy, a w sumie to też jest chujowy.
A w ogóle Kuba, czemu sobie dajesz na profilowym na fejsie zdjęcia moje? W sensie nie mojej twarzy, tylko na przykład hot doga.
<laughs> Kurwa. <laughs> Nieważne.
No po co?
Nieważne. Kurwa, bo...
Nieważne.
Kurwa, bo masz krzywego ryja i, i kurwa takie fajne miny zrobić.
Którego ryja. Jak, jak będziesz pokazywał mordę, to zobaczą.
Ja swo swojego ryja nie pokażę, bo... Kuźwa! Aha. Aha, kurwa. Tak, kurwa się bawim. No, kuźwa, żeś mnie zagadał i teraz zginąłem. O, pociąg jedzie, to muszę jechać. Pociąg jedzie. Pociąg. Pociąg! Pociąg było. Jakie światło sobie.
Don't say God. I told you run away, run away.
Wypierdalaj!
O!
Wypierdalaj, synie. Zmieniam to, bo to, bo to jest chujowe.
Sam spierdalaj do talibie, wracaj do Afganistanu.
O! Gdzie to gówno jest? Ej, Dawid, nie mogę znaleźć tego gówna sezonu.
Co? Co dzieje?
Kurwa, ja jestem ślep. O, tu jest, dobra. Nieważne. Wszyscy są na dole.
Momencik, zaraz wracam.
No, no, no. Nie zesraj się. Światełka. Kurwa, czemu to się zjebało?
Dobrze, już powróciłem.
O, Sigma! Witam wszystkich. Kurwa, nie działa to. Dobra, odjeżdżamy i mamy misję. <gasps> Muszę poczekać. Jasne. Muszę poczekać minutę.
Wyglądasz...
Da Dawid, wyglądasz jak gówno.
Bierzemy deska.
Jaki odślizg.
O, słupy wywaliliśmy wszystkie i za to jesteśmy. O, pięknie. Ej, Dawid, żyjesz tam? Ty, czemu żeś się wyciszył? Ej, idiota, słyszysz mnie? To za chuj, boi się. <laughs> Nie mam nic. Kurwa, serio?
Cześć, siemanko, z tej strony Kubasin, witam was w kolejnym odcineczku na tym kanale.
Ja pierdolę.
Hmm.
Czemu żeś się wyciszył i teraz spierdoliłeś? W ogóle gdzie żeś spierdolił?
Ogólnie to Kuba...
Gdzie jest?
Młody.
Co kurwa?
Ty młody fakenie.
Ja pierdolę. O Jezus, kowida.
Niech ten COVID już się skończy.
Steama! Skurwysynie! Nawet nie próbuj. O ty kutasie krzywy.
No to
I sukinsyn! Jezus, cargo shipa potrzebuję.
pierdol. Dobrze.
Proszę wypierdalać.
Cisz.
Czekaj. Ja cię widzę. Ty, nie wiem co.
Dawaj, robimy P U W P.
Nie, misja robię. Kurwa, na następnym odcinku. Proszę wy...
Wali mnie to.
Ja pierdolę! Dobra. Póki nie ma tego, to robię się policjantem i daj... Kurwa.
Jesteś pojebany.
Zrób się tym prisonerem.
No te.
Tak.
To daj mi się dwa razy zaresztować najpierw.
Kurwa! Na twoim odcinku to robimy, a nie na moim.
No ale co z tego?
Ja...
O co ci chodzi z tym odcinkiem?
Ja pierdolę.
Co z tego, że mi twój?
Kurwa!
E, ty tu królem nie...
Jestem najlepszy. <laughs>
Daj się dwa razy zaresztować, kutasku, i cię uwolnię.
Jezu, żyć mi nie dasz, jak tego nie zrobię. No i gdzie jesteś?
Chodź.
Skurwysynie.
Po prostu mnie walnij. Kto strzela?
Twój stary. A!
Ej, chodź, chodź. Dobra, wychodzę.
Ej no! Kutas krzywy.
Wła- wracaj. Dawaj raz zaresztować.
Ała. O. Pszt, pszt. Pszt. O nie. Co za kutas. Krzywy.
Jeszcze raz.
Patrz. No patrz!
No widzę.
Patrz, jaki ja fajny jestem. <laughs> Ja pierdolę. Co się tam otwarło? Jakieś gówno chyba. David, wiesz, że mi się to nie podoba?
Sif się otworzył.
Nie podoba mi się to, mi, nie podoba mi się to, kurwa krzywa.
Dalej. Dziękuję.
I teraz proszę się z, yy, nie wiem co.
No już się zrobiłem.
O! Ale dupą kręcę. <laughs> Serio, nie mogę? Ej. Jezus, dlaczego? Za co? Dobra, siadajmy sobie.
To odjął mi subskrybera.
Niu. Szybko.
Naleśniki z dżemem i z bitą śmietaną.
Kurwa! Nikt nie pytał. <laughs> Dobra, nie chce mi się spanować auto, bierzemy to. Bierzemy to. Bierzemy donuta. Yy, I ten. I zjemy... I zjemy. Kuźwa, wyskoczyć nie mogę. Co za kurwa.
E, czekaj. Chodź tu. Stój!
Zostaw mnie.
Stój! <laughs> Misja! O. I zajebiście.
Teraz twoja, teraz twoja kolej.
No nie, mam jedną misję. Kuźwa, mówiłem ci, że masz misję dać, ty idiot. Idiota. <gasps> Leć, leci cargo ship! Statek. Szybko, szybko, szybko.
Później mi się dasz.
I później kończymy odcinek i robimy...
Mi się dasz później mi się dasz. Yy,
Nie! Szybko.
I told you on a roll, on a...
Kurwa, proszę się skleić.
Ci nie pytałem.
Nikt nie pytał. <laughs> Nikt nie pytał.
Ogólnie to, ogólnie to później y, będzie, później.
Ogólnie to później będzie, nie wiem co będzie, gówno. Takie na tym kanale są te odcinki.
Ogólnie to y, później, czyli może zaraz albo później, będziecie mieli odcinek ze mną i z Kubasińskiem, jak będziemy się walić na Murder Mystery.
No tak, będziemy się kurwa napierdalać. A, a na sto tysięcy subskrypcji będziemy się napierdalać w realnym <laughs> życiu.
No.
Nie no.
I na trzydzieści lajków pod filmem, y, tam co jest pałac, y, nie powiem imienia, bo wtedy będziecie wiedzieć, gdzie mieszkamy, to wejdziemy tam do środka i ciekawe, kto będzie miał jaja.
No, ja zawsze.
Albo wejść do Menel House'u. Ty to pierwszy byłeś tam osrany.
Nieprawda, kurwa!
Wtedy nas z siekierą gonili. Pa- pamiętasz to?
No niestety tak. No kurwa, złapać nie mogę tego gówna.
Niestety czy stety? I told you on a roll.
Nie zesraj.
Ja mam prawo.
Ała! Kurwa!
Tylko problem jest taki, że siedemnaście dni w sumie będzie double X P, a więc my chyba na double X P będziemy napierdalali, nie?
Double X P!
Nie drzyj się, bo cię do, bo cię do psychiatryka za, zapierdolę.
Kurwa! Ja pierdolę, Dawid, weź pomóż, bo to gówno nie chce się, wiesz. Bo zaraz zginę.
Putem, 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 putem.
<gasps> Wziąłem! Szybko spierdalamy.
Jesteś flow, jesteś fluent.
A, łatwo, spierdalaj.
tysiąc pięćset. Za niedługo milion. Zobacz na listę.
A za niedługo ja wiem cztery miliony i się pierdol trochę.
Piję sobie takiego energetyka, którego nie mogę dopić,
Bo kurwa...
której y, marki nie powiem, żeby nie było copyrighta.
O!
Bo mi nie zapłacili.
Nic nam za to nie płacą, więc nie będziemy nic reklamować. Ojej.
Bo mi nie zapłacili, to czemu mam reklamować, jak mi nie zapłacili?
Kurwa, nikt nie pytał, właśnie to przed chwilą powiedziałem. A!
Stary, ja, ja to mam, ja to mam prawo gadać na odpisach mojego kuzyna, który mieszka...
Kobiety nie mają praw. Nie no. I tym akcentem...
To kto nie ma?
Kurwa, zamknij się. I tym akcentem, widzowie, możemy skończyć ten odcineczek. Zaraz będziemy nagrywać pewnie u Dawida i pomogę mu w y, jego misjach. Także dziękuję wam bardzo za oglądanie. E, zostawiajcie łapki, subskrypcje. E, link w opisie do mojej strony internetowej, e, na której jest przerwa, ale niedługo pewnie będzie.
Do mojego kanału.
E, wbijajcie na mojego Discorda, widzowie Kubasińska, to też będzie w opisie. E, subskrybujcie kanał. E, wbijajcie na kanał Jaipera, też będzie to w, w opisie. I dziękuję za oglądanie i po prostu pa. I tyle. Za dwa. E, i, i witamy się po prostu w piątek na live.